Krystyna, no ja ci muszę powiedzieć, bo jak usłyszałam, to aż mi kawa w gardle stanęła. No kawa, kawa, herbatę teraz piję, tak. Wiesz, kto poszedł na chorobowe? Wiesz kto? Oczywiście, że Ewelina. No a kto inny? Co? Jak tylko się ciepło zrobiło, to ją nagle kręgosłup zabolał. Hm. A ja ją widziałam w piątek na parkingu, Krystyna, wiesz? Na parkingu ją widziałam. Jak siaty z Biedrony dźwigała. Dwie w jednej ręce, takie ciężkie. A dzisiaj co? O kręgosłup, o kręgosłup. I teraz tak, my tu, Krystyna, siedzimy, robotę za nią robimy, papiery rosną, terminy nas gonią. A ona co? Pewnie leży sobie w ogródku z książeczką albo jeszcze gorzej, wyjechała nad morze. No powiedz, czy to jest sprawiedliwe? Jak mnie kręgosłup boli, to co robię? Przychodzę do pracy, bo ja jestem odpowiedzialna. A ona pierwsze słońce i już chorobowe. Ja to w ogóle mam teorię, Krystyna, że oni w zusie to już dawno przestali sprawdzać, kto jest chory, a kto nie. Bo przecież ja ci to mówię, jakby przyszli do Eweliny do, do domu, to by ją od razu zastali, wiesz, w bikini, na tarasie z drinkiem. Ale co tam, najlepiej wziąć zwolnienie, żeby inni za ciebie robotę robili. Wiesz, co mnie najbardziej boli? Że potem jeszcze takie jak ona narzekają, że pensje małe, że premii nie ma, że ciężko żyć na tym etacie. No ale jak mają być premie, jak ktoś na co trzecim zwolnieniu? A ja to ci powiem jedno, jak ja wezmę zwolnienie, to naprawdę leżę w łóżku z gorączką, ledwo oddycham, umieram, Krystyna, a ona? Ona pewnie już poje- planuje sobie, wiesz, gdzie pojechać na kolejne L cztery. Powiem ci, że jak tak dalej pójdzie, to ja chyba zacznę zgłaszać takie rzeczy. No i ja się szanuję, swoją pracę szanuję, innych ludzi, no Krystyna, ja ciebie szanuję bardzo, no. Ale przede wszystkim ja ten urząd szanuję, wiesz, no urząd trzeba szanować, no jakąś godność swoją mieć. A jak ktoś nie szanuje, no to powinien szukać pracy gdzie indziej, Krystyna, no. Niech idzie, niech próbuje tych biznesów, niech sobie w internecie pieniądze robi, skoro tutaj tak źle. Ale nie Krystyna. Tutaj siedzi, korzysta z każdego przywileju, a my za nią odpracowujemy.